Węgrowskiego, pan Krzysztof Fedorczyk. Serdecznie witamy. Szanowni Państwo, tuż za mną jest mój przyjaciel, wójt gminy Jadów, Dariusz Kokoszka. Bardzo serdecznie witam. Proszę Państwa, wszyscy, a jest jeszcze jedna pani, której chciałbym bardzo serdecznie podziękować za współorganizację, za, można powiedzieć, organizację tego festynu Dni Stoczka, bo dzisiaj to jest pierwszy dzień, a jutro będzie drugi dzień. Jutro zapraszam z dziećmi. Pani Sylwia Tryc, zastępca wójta gminy Stoczek. Bardzo serdecznie witam i dziękuję za pomoc. Proszę Państwa, w tym zielonym namiocie są pozostali goście. Już nie chcieli tutaj wyjść z nami na tą scenę, no ale byłoby nas chyba za dużo. Wśród nich są między innymi, szanowni Państwo, jest pan Joseph Don, firma Hansei z Korei Południowej, którego bardzo serdecznie witamy. Jest to firma, która ma certyfikat rządu koreańskiego na poszukiwanie, zawiązywanie biznesu w Polsce. Znamy się już od dosyć dawna. Bardzo sympatyczni, mili ludzie i dziękuję, że przyjął nasze zaproszenie, jest z nami wraz ze swoją asystentką. Szanowni Państwo, jest również przewodniczący Rady Gminy Łochów, pan Andrzej Suchenek, którego bardzo serdecznie witam. Wielki nasz przyjaciel, mój gminy Stoczek, no i przyjaciel nieżyjącego już Mariana Dzięcioła, mojego przyjaciela, którego z sentymentem i sympatią zawsze wspominam. Są z nami również, szanowni Państwo, jest prasa, jest kurier Wyszkowski, jest przewodniczący Rady Gminy Stoczek, pan Zbigniew Kłusek wraz z pozostałymi radnymi. Witam również bardzo serdecznie kierowników jednostek organizacyjnych, dyrektorów szkół, sołtysów, którzy przyjęli nasze zaproszenie i za to im bardzo serdecznie dziękuję. Witam strażaków, którzy zawsze są pomocni nam w organizacji tego typu imprez. Są to ochotnicze straże pożarnych z Huty Gruszczyno, ze Stoczka, Ze Starych Lipek, z Toporu, z Mrozowej Woli i z Grabowca. No i ci najważniejsi to jest państwo, których bardzo, bardzo serdecznie, serdecznie witam. Są z nami również przedsiębiorcy. Jest między innymi pan Jacek i Zdzisław Kalisz z Toporu. Innych nie będę wymieniał, ale myślę, że się nie obrażą. Są wśród nas, nie wszyscy są pod tym namiotem zielonym, są wśród was, państwa publiczności. Chciałbym również podziękować firmie ANS, która zorganizowała tą całą imprezę. Proszę Państwa, dzisiaj szukamy takich rozwiązań, które pozwoliłyby jak najmniejszymi kosztami dobrze się bawić. I to można zrobić. Przykładem jest właśnie tego firma ANS, która to wszystko zorganizowała, sprowadziła zespoły, które już grały i które jeszcze będą grały dzisiaj i jutro. To Wesołe Miasteczko, te punkty sprzedaży lodów, frytek, gofrów i jeszcze czegoś dla ducha. Szanowni Państwo, myślę, że pogoda już nam nie będzie dokuczała, że będziemy bawili się fantastycznie. Ja chciałbym zapowiedzieć tylko, że około godziny 10, jak tradycja nakazuje w Stoczku, będą sztuczne ognie. Myślę, że będzie na co popatrzyć. W związku z tym życzę wszystkim miłej, dobrej zabawy. No i zapraszam na jutro. A teraz oddam głos pani marszałek, pani Elżbiecie Land.
Szanowni kochani Państwo, ja w imieniu tu zaproszonych gości, nie tylko tych, którzy stoją za mną, ale i wszystkich Państwa, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na Dni Stoczka. Z wielką przyjemnością od wielu lat w tych dniach uczestniczymy. Jest to piękna okazja do zabawy, do radości, do podsumowań i czego można Państwu życzyć. Pogodę już mamy, więc dobrej, wspaniałej zabawy dziś i jutro. I oby w następnym roku pan wójt miał większe szczęście do pogody. Wszystkiego co najlepsze.
Dziękujemy bardzo. Panie starosto, dwa słowa, bo ta współpraca ostatnio między mną a starostą jest dosyć widoczna. Kto jechał od drogi numer 50, od Grabowca, mógł już przejechać po nowej asfaltowej drodze. Co prawda jeszcze to nie jest skończone, ale już ta jazda troszeczkę inaczej wygląda. Szanowni Państwo, to starosta pozyskał środki Z tak zwanych schetynówek 50%, a tym drugim 50% podzieliliśmy się po pałomu. No, takie są zasady u nas w powiecie węgrowskim, zapoczątkowane jeszcze za czasów pani Elżbiety Lanc, kiedy była starostą węgrowskim. No, również po części dołożyłem się do remontu drogi do Wielicznej. Myślę, że to nie koniec, bo to i nie początek. Wcześniej podobne inwestycje były wspólnie realizowane i w przyszłym roku ten odcinek drogi ze Stoczka do Grabowca będzie zakończony. Ale o tym to już myślę, że sam pan starosta powie lepiej, dokładniej.
Szanowni Państwo, dzisiaj dróg nie będziemy budować. Ja życzę wszystkim mieszkańcom Stoczka, zaproszonym gościom dobrej do rana zabawy. Wszystkiego dobrego.
Czy mój kolega sympatyczny z Jadowa? Dwa słowa. Piękna gmina z piękną miejscowością Urle. Kiedyś tam dawno, dawno temu, kiedy byłem jeszcze młody, już mało to pamiętam, pracowałem w tej gminie. Pewnie mój kolega jeszcze wtedy do przedszkola chodził, chociaż już też włosy nam się upadabniają, trochę siwizna i jego przypruszyła. No ale i stażem, i wiekiem na pewno młodszy. Bardzo proszę, kolega.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj mogę być tutaj z Państwem w Stoczku. Jestem z innego powiatu, co prawda, ale z dobrymi samorządowcami, jakimi warto współpracować, warto się przyjaźnić. Razem będziemy tutaj realizowali projekt Odnawialne źródła energii dla mieszkańców. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo weźmiecie w nim udział, będziemy wszyscy zadowoleni i współpraca ta przyniesie nam owoce w postaci taniej energii. Dziękuję, wesołej zabawy do samego rana.
Dziękuję.
Poczuł się jak w siódmym niebie, w siódmym niebie.
Malutku chyba będziemy kończyli, nie?
Ja myślę, że jest dobra impreza, tak? Jest dobra impreza?
Słuchajcie, tym numerem, który teraz wykonamy, będziemy się z wami pomału żegnać. Stoczek, jesteście? To zróbcie wielki hałas! Coś ludzi jest w Stoczku, to bardzo dobrze. Jesteście na imprezie. Kto lubi imprezy? Uwaga, kto lubi imprezy, łapki w górę.
Ja.
Ja też. Zaśpiewamy o imprezie, zaśpiewamy wam imprezowy numer. Specjalnie dla was teraz. Dedykujemy go od zespołu Invox. Wiecie, kto dla was gra? Zespół Invox. To dobra, to zrobimy taką zabawkę.
Tak.
Ja powiem in, wy mówicie Vox, okej?
Uwaga!
Okej? In!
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 Vox! In!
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 In! In! Szybciej! In!
Wo!
In!
Wo!
In!
Vox!
Dobrze.
O.
Dobrze, przytrenowaliśmy troszeczkę.
Jest impreza.
Proszę. I muzyka sprawia, że każdy
Dzisiaj z nami każdy dobrze bawi się, skacz się w górę, niech podłoga trzęsie się. Zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się. Jest impreza i muzyka.
Jedziemy!
Dzisiaj z nami, skaczcie w górę. Wszyscy! Zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się.
I cały Stoczek w górę, hej!
A za konsolą razem z nami DJ Chomik! W Stoczku jest impreza. Co się tutaj dzieje? Kto na scenie gra? Jest super impreza, każdy się tu zna. Disco dzisiaj rządzi, lubicie bawić się. Wszyscy łapy w górę, zabawimy się.
Wszyscy łapy w górę!
Jest impreza i muzyka sprawia, że dzisiaj z nami każdy dobrze bawi się. Skaczcie w górę, niech podłoga trzęsie się. Zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się. Jest impreza i muzyka sprawia, że dzisiaj z nami każdy dobrze bawi się. Skaczcie w górę, niech podłoga trzęsie się. Zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się.
Wyginam śmiało ciało,
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to. Wszyscy tańczą w koło, już otwarty bar. Disco w żyłach płynie, na parkiecie szał. Ta impreza będzie jeszcze długo trwać, bo my dzisiaj chcemy porwać cały świat.
Wszyscy łapy w górę!
Jest impreza i muzyka sprawia, że dzisiaj z nami każdy dobrze bawi się. Skaczcie w górę, niech podłoga trzęsie się. Zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się. Jest impreza i muzyka sprawia, że dzisiaj z nami każdy dobrze bawi się. Skaczcie w górę, niech podłoga trzęsie się. Zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się. I co? Jest impreza i muzyka sprawia, że dzisiaj z nami każdy dobrze bawi się. Skaczcie w górę, niech podłoga trzęsie się. Zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się. Jest impreza i muzyka sprawia, że dzisiaj z nami każdy dobrze bawi się. Skaczcie w górę, niech podłoga trzęsie się. Zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się.
Wszyscy łapki w górę, hej!
I słodkim akcentem żegnamy się z wami. Krystian.
Piotr Duży Komik, Stoczek. Dziękujemy!
Jest impreza
i muzyka sprawia, że dzisiaj z nami każdy dobrze bawi się, skaczcie w górę, niech podłoga trzęsie się, zróbcie hałas, niech ta noc nie kończy się.
Stoczek, wszyscy łapy w górę!
Dziękuję bardzo serdecznie.